Przed nami osiemdziesiąty siódmy odcinek serialu Wichrowe Wzgórze. Gulce jest zazdrosna o Burcu, nieświadoma, że dziewczyna pomaga Yusufowi w jej sprawie. Selma zawiadamia Halila o zniknięciu Zeynep. Mężczyźnie nie tylko nie udaje się odbić Zeynep, ale i sam wpada w kłopoty. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w osiemdziesiątym siódmym odcinku Wichrowego Wzgórza. Na antenie T V P jeden szóstego września o godzina czternastej zadebiutował nowy turecki serial Wichrowe Wzgórze, turecki. Rüzgarlı Tepe. Telenowela zajęła miejsce antenowe serialu Złoty Chłopak, na którego trzeci sezon widzowie będą musieli długo poczekać. Serial jest emitowany od poniedziałku do piątku o godzina czternastej na T V P jeden. Zobacz streszczenie osiemdziesiątego siódmego odcinka serialu Wichrowe Wzgórze i datę emisji osiemdziesiątej siódmej odcinek serialu Wichrowe Wzgórze, co się wydarzy? Emisja osiemdziesiątego siódmego odcinka serialu w środę, piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzina czternastej na T V P jeden. Selma zawiadamia Halila o zniknięciu Zeynep. Mężczyzna postanawia jej pomóc. Gulce jest zazdrosna o Burcu, a Senas jej dokucza. Burcu przekazuje Yusufowi informacje dotyczące rodziny Gulce, ale robi to po kryjomu. Halilowi nie udaje się odbić Zeynep i sam wpada w kłopoty. Selma czeka na wieści, ale traci cierpliwość i prosi o pomoc Erena. Zobacz zdjęcia z serialu w galerii.